Oh, dobra. Jak na ciebie patrzę, F P S mi spierdalają. O kurwa! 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 Hi there, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj będziemy grać w grę, którą teasowałem już na poprzednim odcinku tego Drunk filmu, a mianowicie September yy, siódmego, siódmego września. Co ta gra ma związanego ze szkołą? Absolutnie nic. I co ta gra ma związanego w ogóle ze świętami? Bo tu jest motyw świąt. Nie wiem. Nie wiem, aczkolwiek gra jest potężna. Dlaczego? <laughs> Haha, bo już grałem pierwsze kilka poziomów. Jest tutaj poziom prolog, taki wrzesień, mój nowy dom, dziwni sąsiedzi, witaj stary przyjacielu i obudź się. Plus gra jest po polsku właśnie, jak już czytam. Muszę to nagrać raz jeszcze. Z takiegoż iż też powodu yy, mikrofon mi odwalał straszne rzeczy. Podmieniłem sobie na inny mój mikrofon i się okazuje, że mikrofon, który kiedyś był gorszy, jest lepszy. O mój Boże. Czy to pomocnik świętego Mikołaja? O mój Boże, cześć. Będziesz musiał kontynuować moją grę. A na czym polega twoja gra? Co tam pijesz? Mmm, świąteczna kawusia z oczami. Mhm, to jest to, czego mi brakowało. O mój Boże, elfie, chcesz mi dać prezencik. Jezusie. O więcej prezentów, ja pierdzielę. Świetnie. Pobaw się ze mną. Po rosyjsku napisane. O mój Boże, królicek, czy to... Czy to jest Bonnie? Pewnie nie, ale... A, plus e, chciałem jeszcze, jeszcze zaznaczyć, że to jest gra chyba tych samych twórców, co nagrywałem poprzedni odcinek. Czyli z tej gry You Must, gdzie, gdzie się biłem chyba trochę, no. Eee, no, tak. Tak, tą, ten motyw zapalania tej, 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 tej zapalniczki, ten dźwięk jest taki sam. No i się elfik ze mnie za zaśmiał i chuj. Kilka godzin wcześniej. Niedługo będzie padać, musimy wracać do domu.
Okej. Dima, dziewiętnaście. Znaczy, godzina dziewiętnasta. Okidoki. Sprawdź zadania pod tabem. Muszę wracać do domu. Kliknij F, żeby odpalić zapalniczkę, to wiem. Co to jest? O, chyba... Cycunio jej tam wypada na tym obrazku. Ja nie wiem też, jakby, jak można takie obrazki robić? Znaczy, no, nie wiem, portrety, czy jak się to tam nazywa. Okej, no mamy standardowe, o. A to ciekawe, tego nie widziałem ostatnio. Mamy standardowy, e, standardowe blokowisko, ty, typowo polskie i rosyjskie w sumie. I ukraińskie też. Zajebisty motyw, podoba mi się. Mamy piłeczkę. Ui. Kop, kopnę ją? Czekajcie, ja sobie pogram w piłeczkę. Czekajcie, pokopię piłeczkę. Bum. Jezus Boże święty, jaka ta gra jest świetna. O nie! O... No ej. <laughs> Świetnie, piłkę zbugowałem, jak się kręci, kurwa. Dobra. Witajcie, towarzysze. Matrix and Zoo. Art of Games V J R J Dream. J Dream. Dobra. Czyli tu są napisani jeszcze autorzy tych, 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 tych grafik, nie grafik. To jest śmieszne, że tu zalało mieszkanie w ogóle. Znaczy mieszkanie, to piętro, to piętro przynajmniej. Nowe zadanie. Ania powiedziała, że zostawiła mi niespodziankę pod drzwiami. Hmm, ciekawe co to może być za niespodzianka. Matriośka, ui. Co? Co to? Okej. Tego nie widziałem, halo. O kurwa. Proszę państwa. Totalnie szczerze, tego nie widziałem w poprzedniej próbie. Jakby szedłem sobie na schodach, mówiłem matrioszka, nie zwróciłem uwagi i szedłem od razu do góry. O kurwa, co to jest? Quizman Plays Games. No dobra, babcia też przyjdzie w odwiedziny, spoko. Mhm. Tu dalej będziemy widać. O kurwa, kot.
Co my gło- głową głaszczemy tego kota? <laughs> I dupa, dobra. Dobra, no i mamy nasze mieszkanie. To pewnie ta niespodzianka. Tam się nie przedostaniemy, tam jest więcej kotów. Ania i Dima. Weź. To jakieś anime, kurwa? Loading. Tata wyłączył prąd w mieszkaniu, musisz go włączyć. Uuu. Sprawdź zadania. Sprawdź prezenty. A muszę? Ja pierdolę, dobra. Powiedzcie mi, kto by chciał taki prezent na gwiazdkę? No ewidentnie widać, że święty Mikołaj zwolnił kilkaset y, elfów, bo niestety jego firma zaczyna już plajtować i zwolnił. No i co? No i on sobie dorabiał jako... Jako ochroniarz w nieznanej pizzerii. Ile ślugensów, ja pierdolę. Oczywiście Bozia musi tu być. Matrioski też. Szachy. Telewizor kineskopowy jeszcze. Ty, moja mama miała taki telewizor. Ma go dalej. Odkurzacz oczywiście. O kurwa. Nie no super, wprowadzamy się do nowego mieszkania i jest tak rozjebane. Przypomina mi też to trochę grę y, From the Darkness. No. O, o kurwa. Okej. Dla ciebie, słoniku, widziałem poprzednim razem. Zrobię porządek w plecaku. Dzisiaj skończył się pierwszy tydzień w nowej szkole. Teraz uczę się z Anią w tej samej klasie. To mi się podoba. Duże zadania. Rozpakuj plecak. Okej.
Pa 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 pa. Hey.
Internet znowu nie działa. No życie, co na to poradzisz? E, Dima, tak się cieszę, że ty i ja uczymy się w tej samej szkole i mieszkamy obok siebie. Spędziliśmy wspaniałe lato i tak bardzo nie chciałam się rozstawać. Zadzwoń do mnie dziś o dwudziestej drugiej, ta, taty o tej porze nie będzie już w domu i będę mogła rozmawiać. To po rosyjsku jest napisane? Tak, po rosyjsku jest napisane. Zobacz listę na lodówce, spoko. A! No, kurwo, no nie.
Coś puka. Okej. Były tu jumpscary, jak nagrywałem poprzednio. Było ich sporo. O mój kurwa Boże. Uwaga! Cześć, przyjacielu. O kurwa! Co się śmiejesz, siusiaku? Głupi. Cii, zamknij się. Zobacz listę zadań na lodówce. Z chęcią. Lodówki tu nie ma. O, zobaczymy, czy mam odbicie. Oczywiście, że nie. A na jakich ustawienia graficznych gram? A, na ultra. No spoko. Dima, tata i ja bardzo się o ciebie martwimy, ale zrozum, że to tylko nowa szkoła. Wiele osób przez nią przechodzi. Tata chce, żebyś pomógł nam szybciej przejść e, przez przeprowadzkę. Możemy porozmawiać jutro, kiedy wrócę z pracy? Nie. A czemu pytasz? Dobrze, mamo, pomogę ci. Gdzie jest ta? A tu jest. Zadanie od taty. Ogarnij kanapę, umyj naczynia, posprzątaj salon, posprzątaj kuchnię, wynieś śmieci. O chuju złoty. Czemu nie chcę iść szybciej? Widzę, że na pianinie będziesz chciał mi zagrać. Co to jest? Już jutro siódmego września ruszamy. Dima musi iść do szkoły, a samochód wujka Witi zepsuł się tuż przed przeprowadzką. Odkładaliśmy już tyle czasu. Teraz musimy pomyśleć o tym, kogo poprosić o pomoc. Mam nadzieję, że za kilka dni znajdziesz kogoś, z kim odbierzesz nasze rzeczy ze starego mieszkania. Na razie zabierzemy ze sobą najpotrzebniejsze rzeczy. Zadzwoń do mnie, jak tylko to przeczytasz. Tata szybko zdecydował, z kim będę przeprowadzał pudła. Moi rodzice zabrali wszystkie rzeczy, które nabyli z naszego dawnego mieszkania, nawet ten list. Okej, to co, mam, mogę zadzwonić? Pa, mamy router normalnie, tak o, kurwa, widzicie, to jednak teraz aż tak biednie to nie ma. Siema! Siema, no. Hmm. Mama zawsze marzyła o nauczaniu muzyki, ale moja babcia zmusiła ją do pójścia na medycynę. Tata kupił jej pianino na urodziny, była przeszczęśliwa, nie mogła sprzedać go razem z mieszkaniem. Okej.
Okej, okay, musiałem sobie na chwilkę e, przerwę zrobić, bo <laughs> słyszałem, jak u mnie się drzwi otworzyły i zamknęły i się trochę przestraszyłem, więc musiałem to sprawdzić, ale to tylko moja siostra. E, <laughs> więc tak, jakie mam zadanie? Mamy zadanie popraw kanapę i fotel w pokoju. Okej, czyli pewnie to. Tak, dobra. Okej. Piękny rosyjski dywanik, kurwa, bliad. Gdzie to było? O, a tu był ten słoń, nie? Jest dwa tysiące dziewiąty rok, o kurwa. Aha. Powiem tak, nie wiem, jak twórcy gier to robią, ale to jest zajebisty efekt. To jest zajebisty kurwa efekt, no. Nie powiecie mi, że nie, no. Tu, tu się patrzę na prawdziwo, nie ma. Patrzę się przez szybę i jest. O kurwa. Wiecie co? Sobie jeszcze tylko sprawdzę, czy mikrofon może coś mi nie odwala. No co no, no... W... Umyj naczynia, ale to miałem przed chwilą to posprzątać. To, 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 to tak wygląda moje sprzątanie? W sumie w prawdziwym życiu też tak mam. Zrzucę wszystko na podłogę i gitara posprzątałem. Stój tam. O! Dobra. Nie boję się. I ciemno jest. Słonik za nogę. Wyciąga mnie. Dobra. Są naczynia. Sierebereberum. <laughs> Czysteż aż lśni. Czego kaszlesz?
Итак, я остаюсь здесь на несколько ночей, записывая репортаж. С собой у меня видеокамера, спальный мешок, рюкзак с вещами и едой.
O!
Короче, мы блогер.
Текст на две секунды, как ты можешь читать его восемь лет?
O! Jak ty możesz?
Я хочу тебе ударить.
Jak ty możesz, bliad? <clears throat> Dobra. Więcej papierosów oczywiście. Tutaj widzę, że piękna jest nasza fauna i flora tego mieszkania. O, bo tu było, tu jest okno, o! A to ci, jestem ciekaw, czy coś tu było, bo nie, nie zwróciłem uwagi w sumie.
O, tyś kurwie synu jebany, dobra. Ja od razu mówię raz jeszcze, że przepraszam za wszystkie przekleństwa, jakie to była anomala. To jest tak wymagająca. Otwórz to. Otwórz to. Spierdalam. Spierdalaj stąd. Mogę wyłączyć sobie prąd i stąd uciec? Oh, dobra. Okej. Eee, jak na ciebie patrzę, F P S mi spierdalają. Więc pewnie jesteś brzydki w chuj. O kurwa! Co jest kurwa? Nie tak z tym włącznikiem. Włącz światło na korytarzu. A! Nie! Nie, patrzę w dół, mnie nie ma. Mogę się zważyć? Ja pierdolę, ale grubas jestem. Oczywiście. Spierdalaj! Nie! Jesteś tylko moim wyimaginowanym przyjacielem. O ja pierdolę. Ej, wiecie co? Wychujam tego ducha. O kurwa, czy to karta graficzna? Nie, to nie jest karta graficzna. Wychujam go! Ha! A! Nie! Wychujam go raz jeszcze. Okej. Powolutku, powolutku. Hmm. Przetwory babuni. Dobra. Babka tutaj jest ogólnie. O ja pierdolę. Kurwa! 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 Kurwo! Ej, kurwo! Ja pierdolę, kurwo! Nie boję się! Gdy ciemno jest! Mój stary, kurwa, nie wiem. Nie boję się! Nie boję się! Sprzątaj to, skurwysynu. Weź miotłę. A co ja, kurwa, Harry Potter jestem? Zamknij te drzwi i mnie tu już, kurwa, nie ma. O! O chuju złoty, on tu dalej stoi! On tu wciąż stoi, egzystuje sobie, ale na szczęście już nie w taki sposób, jakbym chciał. No i co?
Posprzątaj salon. Jak ja mam to posprzątać? A, okej. Ale... Co? O kurwa, kolego. <clears throat> Nie wiem, to, to salon nie jest, ale... O kurwa. Teraz co? Posprzątaj w kuchni. Okej. A wyłącz się! To będzie źle. Dobra. Okej. Na spokojnie. Sprawdź zadania. Pozostaje wyrzucić śmieci. Okej, ale ja te śmieci mam jakoś zgarnąć? Nie. O! Kolego, widzę, że idziesz mi pomóc. Powinienem wyrzucić tę głupią lalkę. No, powinieneś. A i ty ją weźmiesz, no daj, i lalka się wkurwi razy tysiąc i... No. <laughs> Świetnie. Okej, bo ja wiem, że z tego jednego odcinka nie zrobię. Chciałbym zrobić z tego co najmniej dwa odcinki, albo trzy. Nie wiem, jak długa gra jest. Wyrzucę śmieci i wrócę do domu. Wyrzuć śmieci do kontenera na zewnątrz. Okej, no i do tego momentu dotarłem. Do tego momentu dotarłem, zakończyłem sobie odcinek. Ale teraz pójdę sobie troszeczkę dalej. Wyrzucimy te śmieci i dopiero wtedy zakończymy odcinek. Babunia tam stoi? Nie, ale te ptaki też są pojebane. To nie jest matrioszka, wiem, ale tak mi się bzdurało. Dzień dobry. Ciekawe, czy ta piłka dalej się glitchuje. Nie, piłka zniknęła! Duchy ją wzięły. Dobra, gdzie jest kontener? <coughs> Gdzie są kontenery? Kurwa mać. Kontenery, gdzie one mogą być? A, tu są, dobra. Y, jak tam wejść? Piwo. Mm.
Mówi Himmel Jadwiga.
Bye bye. <laughs> W końcu wrzuciłem tę głupią lalkę. No, się wkurwi. Wróć do środka. Oczywiście. O, widzę, że zmieniliście miejsce swojego położenia. Babcia... O kurwa.
Wybuch serca, ktoś nam podpalił serce.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Jeżeli ktoś z was ma taką babkę, to współczuję. Siedzieć tu, zamknąć mordy, babcia. A! Nie wiem co! Bo się odwróciłem, bo chciałem na babkę spojrzeć, dlatego drzwi są otwarte. Ale... Co cię kurwa tu interesuje? O kurwa. Strange Neighbors, dziwni sąsiedzi. Znajdź wyjście. Przecież tu jest kurwa wyjście. Widzę, że więcej upiornych lalek. Mhm. To jest straszne. Wow! Kurwa, co to za usterki? Kim jest ta kobieta? Jaka ko... O. No ty śmato, dopiero co cię wyrzuciłem. Bozia! Bozia, damek! Aj, co? Dzień dobry. Bozia, ratuj. A to nie jest Bozia! A bo, bo nie, Bozia, dobrze. Tylko miałem powiedzieć, czemu Bozi się oczy na czerwono świecą. Nie, no i... A! O kurwa. No i co? Co ja mam tu zrobić? O kurwa! Babka się zważyła! Babka? Pobaw się ze mną. O. Spierdalaj! Spierdalam stąd. Jebać to wracam do środka, dokładnie. Sprawdź zadania? Idź do domu. Spierdalam.
Kurwy. Wstrętne. Niewyżyte. Proszę o save, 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 save. Ja już mam dość. Nie chcę. Dziękuję. Na dzisiaj będzie to tyle już w tym odcinku. Ile? dwadzieścia sześć minut. O kurwa. Co jest kurwa? Hello my old friend. Dobra, pierdolę to. W tym odcinku to byłoby na tyle. Yy, w kolejnym odcinku sobie odbierzemy na spokojnie telefon i będziemy prankować sąsiadów. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się do następnego. No i cześć. Pojebana jest ta gra.